Całą uwagę. Poprzedni jego występ był sensacyjny. Transmisja już za chwilę. Halo, witamy i pozdrawiamy Państwa ze Stadio Nuevo Mirandilla, gdzie mamy nadzieję, emocji nie będzie brak. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Jest strzał z wolnego, ale bramkarz pewnie. Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Jacob. Dobra interwencja, niweczy tę próbę. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Ostatni gwizdek w tym spotkaniu. Remis zero do zera. Czego zabrakło w grze obu drużyn? Że nie... Trudno się dziwić, że jest o nim teraz głośno. Jest w formie, strzela jak na zawołanie. Niedługo transmisja. Dzień dobry, witamy z Grenady. Witamy Państwa ze Stadio Nuevo Los Carmenes. Bardzo nam miło, że dołączają do nas Państwo.
Decyzja sędziowska jest ostateczna. Uderza na bramkę. Dobrze teraz przeszkodził. Jacob. Z tego może coś być. Wychodzi na pozycję. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje.
Poradził sobie z przeciwnikiem. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Bez faulu, czyściutki odbiór. I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
Warto docenić takie zwycięstwo, gdy
Temu zawodnikowi poświęca się tu sporo uwagi. Ma wiele goli w trzech ostatnich meczach. Zapraszamy na transmisję meczu. Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał. Zdecydował się teraz zejść do środka. Gol! Wychodzą na prowadzenie!
Queridos aficionados, informamos de que el club instalará una carpa repleta de sorpresas para que la visiten antes de nuestro próximo encuentro.
No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle. I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Uwaga! Może strzelać! Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja.
Dzejko. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Ależ okazja na gola! I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu muszą to wygrać. I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.
No, przekonujące, pewne.
Ostatnio bardzo głośno jest o tym zawodniku. Ostatnio zdobył cztery gole. Jak będzie dziś? Niedługo transmisja. Łączymy się z Państwem z Hiszpanii, a dokładniej ze Stadio Martinez Valero. Mam nadzieję, że czeka nas dziś spektakl na poziomie godnym piłkarskich gwiazd tego kraju. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Oglądamy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Dobre podanie górą. Czy trafi do siatki? To musi wejść. Pewna interwencja, brawo.
Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
No nie sposób go powstrzymać. Strzela seriami i z taką formą pobije wszelkie rekordy. Nie chciałbym być w skórze obrońców, którzy mają za zadanie go dziś powstrzymać.
Montero.
Recordamos a los aficionados que en este estadio hay que animar.
Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata.
¡Vamos, gente! ¡Que se os oiga!
Uwaga, będą prowadzić! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu! No to mamy jeden do zera. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Teraz wspaniała okazja! No to powinno być wyrównanie. Stuprocentowa okazja.
Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło. Mogą potem tego bardzo żałować.
Jacob. Stracili teraz piłkę. Traci piłkę po tym wejściu. Może coś być z tego podania. Błąd i strata. Teraz może być groźnie. Uwaga! Musi to wykorzystać! Piłka w bramce! Odskakują na dwa oczka.
¡Gol de
dwa do zera. Gramy dalej. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem.
Ma trochę miejsca na skrzydle, może ruszyć z piłką. Uwaga, chyba będzie gol! I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Centra w pole karne. No nie wiem, co mu strzeliło do głowy. Najlepiej przemilczmy to uderzenie. Tracą piłkę. Robi się coraz groźniej. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Dobrze, zablokowany strzał. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. I bramkarz górą. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Nie, nie, takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Tracą teraz piłkę. Może być groźnie. Ma teraz szansę. Znakomicie wybronione. Brawo. Daleka piłka z rogu. Tak to powinno się robić w obronie. Dobrze go teraz znalazł. Doskonała piłka za plecy obrońców. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Tak jest. Koniec pierwszej. Rozpoczynamy drugą połowę meczu na Estadio Manuel Martínez Valero. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Dobra interwencja, przytomne zachowanie w polu karnym.
Jest próba strzału. Tak, to jest bramka! A więc mamy trzy do jednego.
Gol del Racing de Santander.
Jacob. Ależ ma żelazne nerwy. Może coś być z tego podania. Decyzja sędziowska jest ostateczna. Spalony. O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Chłopak ma wszystko, żeby zostać klubową legendą. Jeśli będzie zasuwał na treningach i sodówka nie uderzy mu do głowy, będą mieli z niego dużo pożytku.
Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. Świetne, filtrujące podanie. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Co tu się dzieje? Kolejna bramka!
Marca el Racing.
Wyglądało na katastrofę, ale wzięli się w garść.
Con el ocho, Sosa.
Odrabiają straty. Proszę Państwa, jeszcze jedno trafienie, a będzie remis. Co za historia! Niestety traci piłkę. Teraz może być groźnie. Okazja, może być groźnie. Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? I udało się zablokować. To może być groźne. Będzie kontra? Próbuje teraz uderzać na bramkę. Groźnie było. Dobra interwencja. Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce. Castro. I mamy stratę.
Całkiem dobre zagranie górą. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Tak, teraz środkowe formacje obu zespołów mają gorszy fragment gry. Dobre podanie, może być groźnie. Ależ zagranie, co teraz zrobi? Gol! Gol! Tylko bramka straty! No, proszę Państwa, nie poddają się. Będzie teraz ciekawie.
Del Racing de Santander, con el ocho, Arrasa.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Dobrze teraz reaguje bramkarz. Wrzuca piłkę przed bramkę. No, nie najlepiej teraz w obronie. Zablokowany ten strzał. Cóż, strzał daleki od ideału. Dobrze to wyglądało, gdy się składał do tego woleja, ale potem poszło już gorzej.
Źle trafił w piłkę, może się zamyślił w momencie strzału.
Jacob. Jest uderzenie. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Piłka poza boiskiem. To nie można odetchnąć. Zaraz rzut rożny. Próbuje szczęścia. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Wciąż przegrywają jedną bramką. To może być ostatnia okazja, by znaleźć wyrównanie. Traci tę piłkę. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. Mocne wejście, ale czyste. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mo-